Dziękuję bardzo, panie przewodniczący. Szanowni Państwo, dostojni goście, drodzy uczestnicy. Z wielką przyjemnością witam Państwa na dzisiejszym spotkaniu Komisji do Spraw Zdrowia Parlamentów Państw Członkowskich Unii Europejskiej i Parlamentu Europejskiego Wyzwania dla bezpieczeństwa zdrowotnego w Unii Europejskiej. Temat naszego spotkania idealnie wpisuje się w jeden z filarów bezpieczeństwa prezydencji Polski w Radzie Unii Europejskiej – bezpieczeństwo zdrowotne. Dzisiejsze spotkanie stanowi niezwykle istotną i aktualną okazję do dyskusji, które mogą przyczynić się do ochrony zdrowia publicznego dla przyszłych pokoleń. Jak pokazały ostatnie wydarzenia, żyjemy w świecie wzajemnych powiązań, a żaden kraj ani społeczność nie są odporne na zagrożenia zdrowotne przekraczające granice. Uświadamia nam to, że bezpieczeństwo zdrowotne to nie tylko kwestia narodowa, ale także globalna. Pandemia COVID-19 była bez wątpienia jednym z największych wyzwań XXI wieku. Zmieniła nasze postrzeganie zdrowia, odporności na choroby oraz zdolności reagowania na kryzysy zdrowotne. Doświadczenie to uwydatniło kluczową rolę systemów opieki zdrowotnej, współpracy międzynarodowej oraz szybkości reagowania na pojawiające się zagrożenia. Wiemy jednak, że pandemia to tylko jedno z wielu możliwych wyzwań, które mogą pojawić się w przyszłości. Dzisiejsze spotkanie jest okazją do dyskusji, jak lepiej przygotować świat na przyszłe zagrożenia zdrowotne, stwarza przestrzeń do dzielenia się wiedzą, doświadczeniami i dobrymi praktykami, które mogą pomóc nam opracować skuteczne strategie radzenia sobie z kryzysami zdrowotnymi w nadchodzących latach. Przygotowanie na przyszłe zagrożenia zdrowotne zaczyna się od silnych, odpornych i elastycznych systemów opieki zdrowotnej. Bezpieczeństwo zdrowotne opiera się na zdolności tych systemów do reagowania na sytuacje kryzysowe, utrzymania podstawowych usług w czasie kryzysów oraz dostosowania się do pojawiających zagrożeń. Wiele krajów już teraz odczuwa presję na infrastrukturę ochrony zdrowia, a pandemia pokazała, jak bardzo systemy opieki zdrowotnej mogą być podatne na niespodziewane kryzysy. Dlatego kluczowym krokiem w przygotowaniu na przyszłość jest inwestowanie w nasze systemy opieki zdrowotnej. Musimy zadbać o to, aby były one zdolne do szybkiego reagowania na nowe zagrożenia, a jednocześnie dysponowały odpowiednimi zasobami i potencjałem, by zapewnić skuteczną opiekę w sytuacjach kryzysowych. Obejmuje to modernizację infrastruktury szpitalnej, zapewnienie dostępu do nowoczesnych technologii medycznych oraz wsparcie pracowników ochrony zdrowia, którzy są fundamentem każdego systemu opieki zdrowotnej. Żaden kraj nie jest w stanie samodzielnie stawić czoła globalnym zagrożeniom zdrowotnym. Prawdziwe bezpieczeństwo zdrowotne wymaga współpracy między państwami, instytucjami i jednostkami.
Pandemia pokazała nam, jak ogromne znaczenie mają współpraca międzynarodowa, wymiana informacji i solidarność w obliczu globalnych wyzwań zdrowotnych. W kontekście przygotowań na przyszłe zagrożenia zdrowotne musimy budować silniejsze mechanizmy współpracy międzynarodowej. Konieczne jest inwestowanie w globalne systemy wczesnego ostrzegania, które będą monitorować poszczególne zagrożenia, takie jak nowe wirusy, choroby zakaźne czy zmiany klimatyczne mające wpływ na zdrowie publiczne. Działając wspólnie, możemy reagować szybciej, skuteczniej i z większą precyzją. Innowacje technologiczne stanowią jeden z najważniejszych elementów przygotowania na przyszłe zagrożenia zdrowotne. Postęp w dziedzinie technologii medycznych, takich jak sztuczna inteligencja, telemedycyna czy systemy monitorowania zdrowia, oferuje ogromny potencjał do zrewolucjonizowania sposobu, w jaki reagujemy na kryzysy zdrowotne. W kontekście przyszłych zagrożeń musimy intensywnie inwestować w badania naukowe, rozwój nowych technologii oraz tworzenie rozwiązań umożliwiających szybszą identyfikację i leczenie chorób. Jednocześnie należy zadbać o to, aby nowoczesne technologie były dostępne dla wszystkich. Kolejnym istotnym elementem przygotowania na zagrożenia jest podnoszenie świadomości społecznej oraz edukacja zdrowotna. Wiedza na temat zagrożeń zdrowotnych, metod profilaktyki i zasad postępowania w sytuacjach kryzysowych to kluczowe czynniki, które mogą pomóc w ograniczeniu skutków pandemii i innych kryzysów zdrowotnych dla społeczeństwa. Musimy inwestować w edukację zdrowotną na wszystkich poziomach, od szkół po osoby dorosłe, aby każdy obywatel był świadomy, jak dbać o zdrowie i jak reagować w sytuacjach zagrożenia. Równocześnie należy rozwijać programy promocji zdrowia, które zwiększą odporność populacji zarówno na choroby zakaźne, jak i niezakaźne. Zmiany klimatyczne to jedno z najważniejszych wyzwań zdrowotnych XXI wieku. Wzrost temperatur, zmiany w ekosystemach oraz ekstremalne zjawiska pogodowe mają poważny wpływ na zdrowie ludzi. Zmiany klimatyczne mogą sprzyjać rozprzestrzenianiu się nowych chorób zakaźnych oraz pogarszać stan zdrowia fizycznego i psychicznego. Dlatego przygotowanie na przyszłe zagrożenia zdrowotne musi również obejmować działania na rzecz ochrony środowiska i promocji zrównoważonego rozwoju. Musimy podejmować konkretne działania w celu ograniczenia emisji gazów cieplarnianych, ochrony bioróżnorodności i przeciwdziałania dalszym zmianom klimatu, ponieważ mają one bezpośredni wpływ na zdrowie człowieka. Kluczowy element w kontekście globalnego bezpieczeństwa zdrowotnego stanowi bezpieczeństwo lekowe.
W miarę jak świat staje się coraz bardziej powiązany, a zagrożenia zdrowotne ewoluują, zapewnienie bezpiecznego i odpowiedniego dostępu do leków staje się niezbędne. Musimy pamiętać, że skuteczne leczenie i profilaktyka chorób są nierozerwalnie związane z bezpieczeństwem farmakoterapii. Perspektywa pacjenta jest tu bardzo ważna. Leki muszą być dostępne nie tylko fizycznie, ale przede wszystkim finansowo, tak aby każdy pacjent w Europie mógł być skutecznie leczony. W obliczu przyszłych zagrożeń zdrowotnych, takich jak nowe choroby zakaźne czy rosnące wyzwania związane z chorobami przewlekłymi, konieczne jest zapewnienie ścisłej kontroli jakości leków oraz edukacja zarówno pacjentów, jak i pracowników ochrony zdrowia. Ponadto w dobie dynamicznego rozwoju technologicznego należy wdrażać innowacyjne rozwiązania, takie jak systemy monitorowania stosowania leków oraz sztuczna inteligencja, które umożliwiają szybsze wykrywanie nieprawidłowości w obrocie i stosowaniu produktów farmaceutycznych. Bezpieczeństwo lekowe ma nie tylko kluczowe znaczenie dla ochrony zdrowia pacjentów, ale również wspiera globalną zdolność do reagowania na nowe wyzwania zdrowotne, czyniąc je jednym z filarów przygotowania na przyszłe kryzysy zdrowotne. Szanowni Państwo, bezpieczeństwo zdrowotne to nie tylko szybka reakcja na kryzysy, to także długofalowe planowanie, inwestowanie w prewencję i budowanie silnych podstaw systemowych. Wymaga to dialogu, zaufania i wspólnego działania między państwami członkowskimi, instytucjami Unii Europejskiej oraz wszystkimi interesariuszami sektora zdrowia. Wierzę, że dzisiejsze spotkanie będzie inspirującą przestrzenią do takiego dialogu. Zachęcam Państwa do otwartej, konstruktywnej wymiany poglądów i doświadczeń. Niech to spotkanie będzie krokiem w kierunku silniejszej, bardziej odpornej i sprawiedliwej Europy. Europy, która stawia zdrowie swoich obywateli w centrum wszystkich polityk. Dziękuję za uwagę i życzę Państwu owocnych obrad.